Moimi plecami znajduje się Polska, nasz ukochany kraj. Niestety ostatnimi czasy w niektórych mediach ukazują się nieprawdziwe artykuły, które głoszą o zakazie palenia w kominkach. Oczywiście nie jest to prawda. Autorzy tych artykułów zapominają, że wszystkie urządzenia, które spełniają normę unijną w postaci ekoprojektu, pozwalają na palenie w kominkach. W naszym kraju jest tylko jedna miejscowość, w której jest to zakazane i jest nią Kraków. We wszystkich pozostałych miastach palenie jest dozwolone. W województwie zachodniopomorskim też możesz palić w kominkach. Tu też możesz palić w kominku. Tu możesz palić w kominkach. Tutaj też możesz palić w kominku. Możecie kojarzyć to skrzyżowanie z kultowego filmu Młode Wilki. I możecie pojechać w tą stronę, tak jak Cichy. Ale możecie pojechać też w tą stronę. Natomiast w obydwu stronach będziecie mogli palić w kominku. I oczywiście w mojej rodzimej mieścinie też możesz palić w kominkach. Tylko pamiętaj, pal od góry i używaj suchego drzewa. Marcin Wysugocki, drewno, pozytywna energia.